Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam ziemię rolną, sad, który od lat wygląda na porzucony, bo widzicie, jak on jest tutaj zarośnięty. On się rozpościera aż do tych, tak jak widać te drzewka, te drzewa, aż do tych drzew. Z dwóch stron jest ogrodzony. Dojazd jest 50 metrów, około 50 metrów tutaj drogą polną, a dalej już jest asfalt. Tutaj z tej strony mamy już widok na górę Cullera. Do plaży jest 5 km, około 5 km, do rzeki kilometr. Widzę, że tutaj duża część drzewek jest do uratowania, ale niestety większa część jest do wykarczowania i do posadzenia nowych drzewek. Oczywiście też można zrobić sobie swój warzywniak, ogrodzik. Ponad 3000 metrów kwadratowych, także spokojnie. Tam, gdzie są te drzewka, ja bym sobie postawił na przykład jakiś drewniany domek lub jakąś przyczepę kempingową. Coś takiego, żeby po prostu się urzędnicy nie przyczepiali. A domki drewniane to stawiamy oczywiście na bloczkach betonowych jakichś, żeby nie były na stałe związane z gruntem. W tej chwili sam taki domek stawiam jeden. Bardzo ładnie to wychodzi. Są tutaj na miejscu chłopcy, którzy stawiają takie domki, nasi rodacy. Ceny też mają bardzo dobrze, lepsze niż w Polsce. Dodatkowo zajmują się pracami takimi rolniczymi, sadowniczymi. Stawiają również też ogrodzenia. Tutaj akurat ten sad jest w połowie praktycznie ogrodzony od strony sąsiadów. Także też zajmują się montażem paneli słonecznych, robieniem studni. Praktycznie dom pod klucz. Domki pod klucz. Duże, małe. Co niektórzy sobie przywożą nawet naczepy od tirów i przerabiają je na domy. Także robimy sobie taki domek, ogródek, warzywniak i jesteśmy samowystarczalni. Mieszkamy pod miastem. Tutaj dookoła też już kilku naszych rodaków ma sady, ziemie rolne. Też sobie postawili. Jedni tam przyczepę, jedni sobie domek holenderski postawili. Także potencjał jest. Cena za ten sad albo ziemię rolną, bo nie wiadomo jak to nazwać. To był sad kiedyś, tylko zarósł.
Jest bardzo dobra. Lokalizacja też, także bez problemu. Zobaczcie, tu jest szeroka droga, można sobie dojechać czymś większym. Nawet autobusem. Myślę, że za takie pieniądze to jest dobra inwestycja. Sam 2 tygodnie temu też kupiłem coś podobnego, znaczy jeszcze bardziej zarośniętego. Nawet troszeczkę większy kawałek ziemi, ale tak jak to się mówi, wystarczy o nią zadbać i o żywność się nie musimy martwić, bo mamy swoją. Pozdrawiam serdecznie.